Siema, siema widzu, witam cię. Ja już na początku roku mówiłem, że to jest rok dram. No i kurde się nie myliłem. Tym bardziej to, co wczoraj się stało, potwierdza to wszystko. No bo kto by się spodziewał, że jakiś członek tego całego XAYOO Industries odejdzie od nich i jeszcze powie jakieś brudy na nich. No nikt się tego nie spodziewał. A tak to mamy 30-minutowy film, który wam oczywiście streszczę. Pokażę wam to, co było jeszcze na Insta Stories, różne dowody też, które dawał na Insta Stories, no i też odpowiedź XAYOO i tej całej grupki, która była według mnie tragiczna. Też wam streszczę pod koniec, ale taką bardziej oficjalną odpowiedź mamy mieć o 18 u Japczana. No zobaczymy, no bo tutaj dostaniemy 30-minutową, bardzo poważną, że tak to powiem, nie wiem, expose filmik o XAYOO Industries i w ogóle, wiecie, taki poważny, a oni zamiast też poważnie do tego podejść, tak jak podeszli do sprawy Evrona, tak jak podeszli do sprawy Disa pod koniec, tak jak podeszli do sprawy, nie wiem jeszcze czego, z Gimperem, jak była drama, to oni zrobili taktykę na fagatę, czyli <laughs> ha, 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 beka, beka, ha, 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 beka. No, bardzo średnie. Ale dobra, zacznijmy to oglądać, pokażę wam te najciekawsze momenty, streszczę, bla, bla, bla.
W grudniu zeszłego roku, dokładnie bliżej Sylwestra, trafiłem do jednego z łódzkich szpitali. W wyniku ostrego zapalenia mięśnia sercowego przechodziłem leczenie. Tak naprawdę minąłem się ze śmiercią. W dużym skrócie, choroba wynikała z przerzutu nieleczonej anginy na serce, dodatkowo obecności bakterii paciorkowca we krwi. Wtedy myślałem, że to najgorsze, co mnie kurwa spotkało. Jednak z biegiem czasu sytuacja, w jakiej się znalazłem, odkrywała przede mną ciągle to nowe karty. Teraz mnie to nawet bawi, ale w sumie przez kilka miesięcy leżałem, płakałem i liczyłem na jakiś odzew, a nie stałe unikanie rozmów. A jeżeli już udało się z kimś skontaktować, to tylko zlewanie problemu, jakby go nie było.
Tutaj mamy mocny początek, dowiadujemy się, że Holak miał ciężkie problemy ze sercem, leżał w szpitalu, no i liczył na to, że koledzy dalej go będą wspierać w takiej sytuacji, a oni nawet nie odbierali telefonów i zlewali jakieś tam sytuacje. No trochę już to na początku burzy to całe, wiecie, to co mieliśmy cały czas w głowie o tym, czyli że oni są przyjaciółmi, oni z siebie nie biorą procentów i to nie jest jak zwykły Team X czy coś takiego, tylko faktycznie grupka przyjaciół, którzy sobie po prostu razem streamują. No średni przyjaciele.
Ciągłe napalanie na mnie na streamach, tworzenie kontentu moim kosztem, tak naprawdę bez pytań, jak się z tym czuję.
No i tutaj mamy pierwszą dziwną akcję, no bo kurde, wiesz, jesteś w grupie, w której każdy na siebie napiernicza tak naprawdę, każdy z siebie żartuje, każdy się tam wyzywa, no każdy to widzi też na streamach, tak? No i sam Holak był osobą, która w tamtym roku robiła miesiąc rąbania Wesowskiego, coś takiego było, coś takiego pamiętam, ale nie do końca jak to było, ale było coś takiego i wątpię, że on też zapytał Wesowskiego, czy jemu to pasuje, czy nie.
Tak po prostu oni robią między sobą, mają taki giga dystans czy coś takiego, no ale ewidentnie prędzej czy później ta granica musiała być przekroczona, no i w momencie, gdy chłop jest w szpitalu, oni od niego nie odbierają i tylko bekę na niego cisną na live'ach, no to się troszeczkę też nie dziwię, nie? Ale z drugiej strony sam praktycznie to samo robił.
W oczach widzów jestem uznany za frajera, jako osobę, która zostawiła kolegów, bo się zakochała. Ale czy aby na pewno tak było? Jak to jest, Marcin, że osobom z branży powtarzasz, że nie wiesz, co się ze mną dzieje? Że nie masz ze mną kontaktu, a ja jak ten idiota bezskutecznie czekałem kilka miesięcy na odpowiedź. Na to, żebyś chociaż, kurwa, odebrał jebany telefon. Na to, żebyś przyhamował tych, którzy wbijają mi szpilki, bo przecież z niektórymi mieszkaliśmy praktycznie naprzeciwko, bądź pod sobą.
Niby też trzeba odróżnić to wbijanie faktycznych szpilek, a ciśnięcie beki, wbijanie szpilek dla beki. No jednak troszeczkę różnica jest, no bo jak się między sobą normalnie, prywatnie lubicie i se gadacie, a publicznie na siebie tam jedziecie czasem, no to jest w miarę, wiecie, z takim dystansem i rozumiem to, tym bardziej, że to jest taka grupa, ale w momencie, gdy oni się z nim nie kontaktują w ogóle, nie odbierają od niego, ignorują go i udają, jakby nie wiedzieli, co się z nim dzieje, pomimo tego, że on się próbuje z nimi kontaktować, no to to jest bardzo, bardzo słabe z ich strony, nie? A to, że właśnie XAYOO udaje, że nie wie, co się z nim dzieje i jeszcze robi jakieś tam bzdury na jego temat, że on ich zostawił dlatego, że ma dziewczynę, to bardzo średnie, tym bardziej, że widzimy tutaj w prywatnych rozmowach, że on się próbował z nim kontaktować, po prostu go ignorował. Ja się spodziewałem, że dostaniemy to jakąś odpowiedź od XAYOO, a jedyne co dostaliśmy to to, że się śmiał w sumie z tego i tyle. No ale ja z tego co mi wiadomo, tam Suchar już szuka jakichś SS-ów na niego i ogólnie, żeby odpowiedź pomóc Xayowi chyba zrobić, albo Japczanowi, nie wiem. Nie wiem, czy XAYOO będzie odpowiadał, ale wydaje mi się, że to jest jak najbardziej na miejscu, żeby odpowiedział, no kurde. Nie możesz Gimperowi poważnie odpowiadać, a jak twój znajomy chce ci zrobić jakieś brudy i w ogóle ma jakieś problemy, to jemu prześmiewczo odpowiadać jak fagata na Stuarta, no kurde.
Tapczan, a raczej Kuba, bo tak zawsze do ciebie mówiłem. Powiedz nam szczerze wszystkim, czajcie, że ten knur wydzwania po pijaku do innych influencerów. I szczerze, ja nawet nie wiem, co masz wtedy w głowie. Zwłaszcza, że zawsze mówiłeś, że nie możesz nikomu zaufać. I mówisz, że w XAYOO Industries nikt się dla ciebie nie liczy. Wykorzystujesz każdego do robienia kontentu?
No, jeżeli to jest prawda, to zmienia też bardzo moje poglądy, jeżeli chodzi o Japczana, no bo tak się wydawał taki, no, normalny, nie? Jak ci wszyscy wyksają. Wydawali się tacy passive-aggressive, no typowi gracze Lola, że są agresywni, ale nie, że mają jakieś tam zasady, ale jeżeli jeden z nich, który bardziej się wybił i się nagle bardziej poczuł i ma więcej kontaktu z influencerami, wydzwania do nich i mówi, jak to ma wyrąbane na tą swoją grupę, z którą się wybił i której dużo zawdzięcza, no to tak, to bardzo słabe.
Jak to jest, ty zakłamany grubasie, przez tyle czasu udajesz przyjaciela Popa. Wynajmowałeś mentali, dawałeś im pieniądze, by oni wysłali Piotrkowi donaty, by się zabił. To jest gównojadem i nudziarzem. Przypomnij sobie, jak bardzo chciałeś go jebać z ekipy. Zobacz, jaką otoczkę zbudowałeś. Przypomnij sobie, jak byłeś f***ony, że on pojechał do Anglii zamiast ty jako pierwszy i zrobił mniejsze wyświetlenia niż ty normalnie na vlogach. Myślisz, że on o tym nie wie? Myślisz, że go to k***a nie skrzywdziło?
Ja pierniczę, jeżeli to jest wszystko oczywiście prawda, nie mamy do końca dowodów na to, ale możemy mu dać tak zwane benefit of the doubt, no bo raczej nie wyciągnąłby tego z dupy, no chyba że mu udowodnią, że jest kłamcą rąbanym, no to inaczej się na to będzie patrzeć, bo to nie jest tak, że to jakiś MC Książę, który jest znany z tego, że kłamie, manipuluje ludźmi i tak dalej, dla wyświetleń sobie to nagrał, tylko widać, że tutaj ewidentnie chłopa coś zraniło i czuje taką wewnętrzną potrzebę, żeby to tutaj wysypać na internet. I to nie tak do końca, że to robi dla atencji, koniec, kropka, no bo sam mówił, że w sumie to on nawet nie wie, czy będzie chciał w internecie dalej działać i tak dalej.
Może nie chciałem urwać ucha Pasutowi. Najśmieszniejsze jest to, to było twoje główne k***a założenie, a pokazałeś, że tak naprawdę jesteś kłamcą, obrzydliwym manipulatorem. Jak palić się grunt, wymsknęło ci się coś, to każdy zaczął cię wyzywać, a ty płakałeś, a po wszystkim cisnąłeś bekę, że jacy ci ludzie są głupi i naiwni, że ci uwierzyli.
Wow, czyli ta cała sytuacja to on na serio chciał ugryźć to ucho Pasuta, naprawdę? I potem on kłamał i potem się śmiał z ludzi, że mu uwierzyli? No serio, no kurde, to jest oczywiste, że będą ci wierzyć, jeżeli jesteś z grupy i jesteś ogólnie widziany jako osoba zaufana, ale przez takie akcje raczej to bardzo szybko ten cały tytuł znika.
Jeszcze w ogóle uwielbiam fakt, że wyzywasz wszystkie kobiety poza Pauliną od k***. Ciekawe, czy zdajesz sobie sprawę, jaką krzywdę wyrządziłeś Wysockiemu, wyzywając jego dziewczynę od ukraińskich Chłopak zamknął się w sobie, płakał po nocach wiele czasu, a w tej Warszawie na początku był tak naprawdę sam. Nikogo poza nami nie znał, bał się otworzyć. Sam przyznawał się do tego, że był aspołeczny. Czy to naprawdę tak bardzo pomocny jesteś? Czy tylko udajesz, że nagle jak ktoś zaczyna kręcić większe cyfry od ciebie, to się do niego przytulasz?
Dlatego tak Japczan się dogaduje z Boxdelem, robią wspólne filmiki i tak dalej. <laughs> Bo obydwoje lubią się przyklejać do kogoś, jak ma po prostu więcej wyświetleń, jest bardziej na fali. Znaczy wiecie, Boxdel jeszcze pół ma to wytłumaczenie, że no szuka ludzi do fejmu, dlatego musi się kleić do tych, co mają więcej teraz fejmu, żeby ich dać do fejmu i potencjalnie mieli jakieś walki. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc to jest jakaś tam wymówka jego, ale Japczan?
Że stary, jedyne co się dla ciebie liczy, to każdego. Wylizać dupę większym i na ich plecach się wybić. Może to ty powiesz widzom, jak do mnie dzwoniłeś, bo nie miałeś gdzie się w kalendarz wpisać. A miałem zajęty jeden wieczór, jeden chyba środek dnia i wmówiłeś mi, że z chłopakami postanowiliście mi zakazać streamować wieczorami. Wiesz co jest najlepsze? Szybko się okazało, że to było jedno z twoich kłamstw.
Kurde, ja naprawdę ich uważałem, że oni są tam wszyscy przyjaciółmi i tam nie ma żadnej jakiejś większej polityki, ale z tego, co widziałem na odpowiedzi u Xaja, no to Mówił, że to jest faktycznie prawda, że prawdą jest to, że oni nie chcieli, żeby on streamował wieczorami, dlatego, że wieczorami jest najwięcej widzów, a on tych widzów najmniej gromadził. O co tutaj chodzi? Jakaś polityka i w ogóle... Przecież ja ich miałem za grupkę przyjaciół po prostu, którzy mają wyrąbane na wszystko, se streamują jak se chcą i tyle, ale potem za chwilę się dowiemy takich rzeczy, że to jeszcze bardziej mi się zmieni ten pogląd na nich. Ale jak można zakazywać drugiej osobie streamować wieczorami, dlatego że ma mniej widzów i dlatego, że sam chcesz sobie tam streamować, no, bo wieczorem jest najwięcej ludzi. No to jest strasznie takie obślizgłe.
W sumie czego można się spodziewać po takim prostaku, który otwarcie mówi, że ma tyle siana, że może mieć wyjebane na wszystko, a jak będzie mu smutno, to kupi sobie jakąś czapkę za kilka tysięcy.
No, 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 Japczan to brzmi jak taka rzecz, którą powiedział w żarcie, ale ten żart to jest też taki, że troszeczkę w tym żarcie jednak jest prawdy, nie? Bo ja pamiętam ogólnie, że Japczan gdzieś tam mówił, jak z jakimś większym influencerem gadał, że on to boi się jakichś droższych ciuchów kupować, no bo widzowie już go nie będą postrzegać tak, że o, jest humble i w ogóle przy ziemi i powiedzą, że mu od kaski odbiło, a tutaj takie rzeczy prywatnie mówi.
Uwielbiasz pokazywać, jak jesteś silny. W głębi duszy jest odwrotnie. Boisz się konkurencji jak skurwysyn, przeżywasz to non stop. Przykładem może być szachista, którego tak silnie się bałeś, że robiłeś specjalne spotkania na Discordzie, żeby wysyłać mu donaty, które miały mu rozbijać psychikę.
Naprawdę? W sensie tutaj jest parę rzeczy, bo o szachistę to chodzi tego o XNTation, coś takiego. No ten chłop, który streamował szachy i miał po 100 tysięcy widzów. Chyba aż tyle nie miał, ale miał bardzo dużo na polskim YouTubie, a czy Twitchu. I to była bardzo krótka kariera, bardzo szybko też się skończyła. I na to wychodzi, że XAYOO tutaj nawet to potwierdził, że faktycznie tak było, bo z tego się nie śmiał, tylko chyba potwierdził, z tego co pamiętam na tej odpowiedzi. No i też mamy dowody na to, tutaj macie na ekranie, które potwierdzają to tak samo. No i to mnie strasznie dziwi, że XAYOO byłby w stanie takie coś zrobić, zorganizować, jakby... Ja sobie myślałem, że wiecie, o streamowanie na Twitchu, jak fajnie, jak ktoś chce, to se streamuje gierki, ma swoją grupkę widzów i tyle. A nie takie coś, że jakaś grupka streamerów sobie organizuje, żeby drugiego donatować i mu uprzykrzać życie? Serio? Nie wiem, tego się strasznie nie spodziewałem i tutaj jestem bardzo zawiedziony, ale też z drugiej strony trzeba patrzeć na to, że Holak nagle w momencie, gdy już nie jest z nimi, to nagle mu to przeszkadza i nagle wyciąga prywaty. No wtedy ci to nie przeszkadzało, a nagle ci to przeszkadza, no też takie trochę dziwne. Ja już to porównałem do sytuacji z Maszą, że w sumie to bardzo duża hipokryzja z jego strony i sam sobie pali mosty tak naprawdę, ale z drugiej strony też ujawnia prawdę, więc mamy takie 50-50.
Byś sprostował sytuację, o której mówił Rafonix, bo jednak mówił trochę prawdy w tym wszystkim. Mówił, że nie odpalaliśmy się nigdy Mówiłeś, przepraszam, mówiłeś, że nie odpalaliśmy się nigdy specjalnie o tych samych godzinach co on. Jednak ja pamiętam kompletnie co innego. Bo sam specjalnie zostałem wybrany przez XAYOO do tego, bym z Popem zrobił streama IRL w dzień powrotu Rafona i Pajaloka. Głównie Rafona, bo jego obawialiśmy się w tamtym momencie bardziej, żeby zabrać mu widzów, żeby nie miał widzów na powrót. I w zasadzie pomysł jak najbardziej się udał. Potem stale ktoś się odpalał również w tych samych godzinach.
Czyli w tym, co mówił Rafonix, było faktycznie dużo prawdy. No, naprawdę oni się obawiali innych osób, dlatego specjalnie robili takie rzeczy, żeby ich jakby zasłonić i w ogóle, nie, no nie. Jeszcze, że sam XAYOO to wymyślał, nie? To jest dla mnie abstrakcja. Człowiek z perspektywy takiego widza, który jest bardzo obojętny, dla mnie to się wydawało, że jemu też jest wszystko jakby obojętne i ma wywalone na wszystko, dlatego też nie streamuje i tak dalej. A tu się okazuje, że chłop bardziej się przejmuje, niż wszyscy sądziliśmy. To zgaduję, że taka nagonka na przykład na Evrona też nie jest w 100% szczera, że go naprawdę nie lubią, koniec kropka, tylko też dlatego, że chcą mu umniejszyć jak najbardziej widzów.
Ale też przypomnę ci jeszcze jedną rzecz. Jak szachista miał masę widzów, to często nawet nikt od nas nie streamował, bo nie chcieliśmy, by widzowie śmiali się, że mamy mniej widzów niż on. Przypominam ci również, że poniekąd sukces szachisty w tamtym momencie opóźnił oficjalny powrót Marcina, bo ten po prostu obsrał się, że będzie niżej niż on.
<laughs> Ja pierniczę. No, XAYOO nareszcie powraca po raz 10. Kurde, nie mogę się doczekać jego streama. I pamiętam wtedy, faktycznie było to opóźnione i chyba o miesiąc, coś takiego, że nie, jednak to w następnym miesiącu wróci XAYOO. No i to wszystko przez to, że chłop se siedział na Discordzie i wolał wysyłać donaty dla szachisty, żeby go bardziej zdemotywować. Super, bo się go bał. I chłop jeszcze z tego dumny był przy odpowiedzi. Nie wiem, w ogóle ogólnie to nie jest przeciwko zasadom Twitcha, tak w sumie, no bo z tego, co pamiętam, to jest taki zakaz jakiejś negatywnej konkurencji, coś takiego, że nie można drugiemu partnerowi robić na złość specjalnie, żeby go jakoś właśnie uprzykrzyć mu życie. A tutaj ewidentnie mamy takie działanie, tylko nie wiem, czy dowody z Discorda na przykład to są wystarczające dowody na to, nie?
Pamiętasz, stary, jak płakałeś wiele razy w moim ramieniu? Jak bolało ci, jak ty miałeś tak, że chłopaki ci robią pod górkę, wyzywają ci ciągle. Ale bałeś się tego powiedzieć komu innemu?
Tutaj rozmawia o Popo, no i kurde, takie tutaj widzę, że faktycznie tam każdy siebie tak naprawdę wyzywa, każdy się tam wyzywa, udaje w internecie dystans, że ha, wiecie, wyzywamy się dla beki, ale każdy się prywatnie do siebie spłakuje, że się wyzywają, jakby niby z jednej strony dystans, ale z drugiej strony płaczą po nocach, no o co tutaj chodzi?
Czemu nie możesz postawić się w mojej osobie? Czemu nie przyjechałeś do mnie na urodziny, gdzie błagałem cię, żebyś przyjechał, bo chciałem z tobą porozmawiać? Mimo że znałeś go i to długo wcześniej termin. Dziwnym trafem nagle nie streamujesz 2 tygodnie i po przerwie wpisałeś się właśnie ze streamem na mój dzień urodzin?
Przyjaciele, przyjaciele widzowie.
<laughs> Kurde, no nie wiem, no niby się z jednej strony tutaj lubią, przyjaźnią, super, jeden się wypłakuje drugiemu, a jak drugi ma ciężki okres, to chłop jak go błaga, błaga, żeby przyszedł na jego urodziny, co jest dla mnie już dziwne i abstrakcją samą w sobie i to jest dziwne w sumie, to jeszcze zamiast, <laughs> to on zamiast przyjść na te jego urodziny w końcu, bo go błagał, to on jeszcze odpala się po 2 miesiącach nie streamowania akurat w dzień jego urodzin. No słabe, a Popo pamiętam w odpowiedzi powiedział, że on po prostu zapomniał o tym i nie wiedział, kiedy ma urodziny, pomimo tego, że tutaj Holak twierdzi, że jednak znał datę, więc wydaje mi się, że gdzieś prawda leży po środku, ale jednak bardziej na minus Popowi. Ogólnie z tą całą sytuacją trzeba brać pod uwagę, że tutaj każdy ma swoją prawdę, że tak to powiem, i każdy będzie chciał, żeby jego prawda najbardziej wybrzmiała, ale zawsze prawda leży trochę po środku, ale fakt, że takie coś wypłynęło, to jednak pokazuje, że i tak nie jest tak tam idealnie, jak wszyscy uważaliśmy, co jest bardzo dużym zdziwieniem. Bym powiedział, że jedną z bardziej takich zdziwieniowych rzeczy w tym roku, no bo ta sytuacja z Fagatą była dziwna, w sensie dziwna, że zdziwiony byłem, ale nie aż tak bardzo jak tutaj, bo z Fagatą każdy się tego spodziewał, po prostu nie spodziewał się, że w taki sposób to do kogoś mówiła i tak bardzo aż to wykorzystała, ale tutaj to mamy totalnie, no spokój, spokój i nagle dup. Tutaj po tym wszystkim dostaliśmy jakieś teczki na XAYOO, który bardzo nieładnie się wypowiada, nie dość, że o Multim, bo o Multim jeszcze sobie żartować to pół biedy, ale o jego dziewczynie, żeby mu ten teges dziewczynę, no niby to jest na prywatnym czacie z jednej strony, ale z drugiej strony o takich rzeczach tak średnio się chyba nawet żartuje, no wiecie, o co chodzi. I teraz powiecie, że na LoLu to co chwilę się pisze do innych użytkowników takie rzeczy, żebyś mu mamę ten teges, no ale to nie jest aż tak bardzo personalny atak jak tutaj. Niby z drugiej strony nie powinien to Multi nigdy zobaczyć, no bo jest to na prywatnej wiadomości, ale z trzeciej strony to kurde, no jednak dużo świadczy o tej osobie, która takie rzeczy pisze. Nigdy taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, no ale cóż, wydaje mi się, że Multi jak najbardziej się do tego odniesie. No i zobaczymy. Ta drama raczej troszeczkę potrwa, widzowie, ale bardzo dobrze, bo mnie bardzo ciekawi. Biedny Multi tylko musi być wciągany albo musi mieć jakieś dramy co chwilę. On dosłownie raz w tygodniu z jakąś inną randomową osobą. A pierw to była, nie wiem, Natsu, potem Oliwka Brazil, jeszcze ktoś tam był. Ja pierniczę. Ja się dziwię, że Mini Mike jeszcze nie zrobił Multiemu dramy za to szkalowanie. No ale to tyle, widzowie. Ja się z wami żegnam. Tej całej odpowiedzi XAYOO lepiej poczekajmy na taką oficjalną, bo serio, ja wam mówię, no to było takie niektóre przyznanie się, a w niektórych momentach na przykład, nie wiem, płacze Holak i widać, że bardzo emocjonalnie do tego podchodzi, a XAYOO ha, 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 jestem Jezusem. No bardzo, bardzo średnie. Tam widziałem, że Popo już odpowiadał na te zarzuty w jego stronę, więc spróbuję zebrać to wszystko w jedną kupę, te wszystkie odpowiedzi i jutro wam to przedstawić, albo pojutrze, zależy, kiedy to wszystko będzie. Ja się z tobą, widzu, żegnam, życzę ci miłego dnia i na razie. Zostaw lajka, ty ciulu.